Cześć i witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale. I dzisiaj chciałam Wam przybliżyć sytuację, która ma w tej chwili miejsce, mianowicie zaginięcie małego chłopca. I dlaczego ta sytuacja jest tak nagłaśniana i kontrowersyjna? Dlatego, że rodzice zachowują się w sposób, który większość uważa, że nie powinni się zachowywać. czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie trzynastej czterdzieści trzy Rebecca Haro wraz z mężem Jackiem zabrała troje z pięciorga swych dzieci na trening futbolu. Jeden z synów uświadomił sobie, że potrzebuje nowego ochraniacza na zęby. Więc Rebecca postanowiła zrobić szybki wypad do sklepu sportowego obok. Wzięła ze sobą najmłodsze dziecko, siedmiomiesięcznego Emanuela. Pojechała do sklepu Big Five Sporting Goods, który znajdował się około szesnaście kilometrów od miejsca, w którym byli, czyli miasteczka San Bernardino. Jeżeli chodzi o to miasteczko, to nie ma tam za dużo przestępstw. Jest raczej znane z pięknych widoków i szlaków turystycznych. Jednak tak jak w większości miejsc, są tam rejony bardziej zaniedbane, no i mniej bezpieczne. Rebecca powiedziała, że gdy wjechała na parking, zauważyła, że jej maluch, Emanuel, potrzebuje, aby zmieniła mu pieluchy. Zaparkowała, wysiadła z auta i położyła go obok fotelika, sięgając po torbę z rzeczami. Wtedy, jak wspomina, usłyszała, że ktoś krzyczy hola, a zanim zdążyła się odwrócić, została uderzona od tyłu i straciła przytomność. Kiedy odzyskała świadomość, nie wiedziała, co się dzieje. Była oszołomiona. Jej oko strasznie ją bolało. A później zauważyła, że jej synek zniknął. Rozpaczliwie rozglądała się wokół samochodu, a następnie wbiegła do sklepu Big Five, błagając o pomoc. Od razu spytała pracownicę, czy widziała kogoś z dzieckiem, a następnie zadzwoniła na policję. Na miejsce natychmiast przybyli zastępcy szeryfa z hrabstwa San Bernardino i użyto także psów tropiących w nadziei na odnalezienie dziecka. Władze od razu rozpoczęły poszukiwania na szeroką skalę, jednak nie mieli wystarczająco dużo informacji, aby ogłosić Amber Alert. Zamiast tego wydano ulotki z opisem chłopca. Siedmiomiesięczny chłopiec Emanuel ważył około dziewięć i pół kilograma. Wzrost sześćdziesiąt jeden centymetrów. Brązowe włosy oraz brązowe oczy. Podkreślano też, że chłopiec miał zeza, a na sobie miał czarny kombinezon firmy Nike. Rebecca i Jake udzielili też wywiadu dla stacji K T L A, błagając o bezpieczny powrót syna. Jednak zamiast współczucia, nagranie wzbudziło u wielu widzów podejrzenia. I zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. Ludzie zaczęli wyłapywać szczegóły, które nie do końca się zgadzały. Rebecca opowiadała. Wyjęłam go z fotelika, położyłam obok, żeby przygotować pieluchę i usłyszałam, że ktoś krzyczy Ola i nagle nic nie pamiętam, upadłam, a gdy się podniosłam, nie było mojego syna. Obiegłam samochód, pobiegłam do Big Five, pytałam, czy ktoś go widział, ale nie, ktoś go zabrał. Proszę, oddajcie go.
And I laid him down and so I could get his diapers ready. And somebody said, "Hola," and that's all I remember. And I saw, I saw white. And a hearing sound, I, I fell on the floor. And I, and I said, as I got up, I couldn't find my son. I checked all the, around my truck. And I ran into Big Five, and I asked the lady if she saw a baby or someone with a baby. She said no. It was a happy boy. He smiled. Mackenzie loved to kiss him.
Jeżeli chodzi o ojca chłopca, to on wypowiedział się już w czasie przeszłym, mówiąc, to był szczęśliwy chłopiec, uśmiechał się. Jego siostra Mackenzie go całowała cały czas. Był zdrowy, raczkował, bawił się. Proszę, oddajcie naszego syna, błagam. Nie zrobimy wam nic, wybaczymy, tylko oddajcie nam dziecko. Rebeka prosiła też, aby ktokolwiek zabrał Emanuela, żeby nie krzywdził go, żeby nakarmił, opiekował się nim, a później oddał do kochających rodziców. No i w internecie zaczęła się burza. Ludzie zaczęli komentować, że rodzice nie wyglądają na wystarczająco roztrzęsionych, ani nie płaczą przed kamerami. Oczywiście pojawiło się też bardzo dużo opinii, że w takich sytuacjach nie ma właściwego sposobu zachowania, a każde słowo i gest rodziców jest analizowane i krytykowane. Możecie sami zobaczyć, co uważacie.
Whoever took our son, please give him back. We just ask if anybody knows anything to please contact Yucaipa Police Department.
Please, don't hesitate, just call.
His name's
Faktycznie ani mama, ani tata Emanuela nie płaczą, ona po prostu nie może złapać oddechu. To, że mówią w czasie przeszłym o dziecku, no może wskazywać na to, że wiedzą, co się stało, że może chłopca już nie ma, bo takie podejrzenia też się pojawiły, ale może jest to kwestia tego, że po prostu ojciec nie przemyślał tego, co mówi, no bo na przykład to taka inna sytuacja, ale na pewno każdemu z was zdarzyło się powiedzieć, że o tak, chodziłam na przykład z tą osobą do szkoły, to była fajna osoba, tak? I mówimy w czasie przeszłym, to brzmi troszkę tak, jakby ta osoba już nie żyła, ale no, mówimy w ten sposób. Co prawda to jest co innego, jak widzimy kogoś ileś lat temu, a dziecko, które macie przed sobą dosłownie ponoć jakiś czas temu, więc no trudno tak naprawdę powiedzieć, czy to jest, trudno tak naprawdę powiedzieć, czy to po prostu był błąd, że tak powiedział, czy no coś za tym stoi. Rebeka powiedziała, że została uderzona od tyłu, ale jak widzicie na załączonym obrazku, miała, może ktoś ją uderzył od tyłu, straciła przytomność, później uderzył ją właśnie pod okiem, ale bardzo dużo osób zauważyło, że ten siniak wygląda no jakby już jakiś czas tam był, jakby on już się goił. Wiadomo, że jak jesteście gdziekolwiek uderzeni, to ten siniak, no, no trwa to tam, nie wiem, z dzień, może dwa, żeby się pojawił. Też zależy, bo pod okiem tutaj przy tej kości to prawdopodobnie dużo szybciej to wszystko się pokazuje. Prawdopodobnie byłoby bardziej spuchnięte. Tu faktycznie wygląda to tak, jeżeli kiedykolwiek się gdzieś uderzyliście, jakby ten siniak już miał ileś dni. Pojawia się jednak pytanie, jak długo Rebeka była nieprzytomna. Nikt tego nie wie. Tego dnia kamery na parkingu nie działały. Nie ma na to żadnego dowodu. Pojawiło się kolejne pytanie, czy Emanuel na pewno był tego dnia na treningu, ponieważ pojawiły się osoby, które zeznają, że Rebeka nie miała ze sobą swojego siedmiomiesięcznego dziecka. W grupie na Facebooku, i wiem, że to mógłby być każdy, bo na takich grupach każdy może sobie założyć konto i powiedzieć, ja jestem tutaj sąsiadką i wiem to i tamto, no ale powiem wam, jaka tu jest informacja. Kobieta napisała, że mieszka w tym samym miejscu, gdzie para, i że wielu świadków powiedziało policji, że kobieta nie miała ze sobą dziecka na boisku. Sytuacja stała się jeszcze bardziej skomplikowana ze względu na przeszłość ojca Emanuela, Jake'a. Dokumenty sądowe pokazują, że ma on historię przemocy i został nawet oskarżony o umyślne okrucieństwo wobec dziecka. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przyjął ugodę, a następnie dostał wyrok w zawieszeniu. A w dwa tysiące dwudziestym czwartym znów został aresztowany, tym razem za nielegalne posiadanie broni oraz amunicji. Jego były współpracownik napisał w mediach społecznościowych, że mężczyzna powinien być głównym podejrzanym. Bił swoje dzieci, jedno z nich doznało poważnych obrażeń mózgu. I teraz spoglądając jeszcze raz na wywiad z rodzicami, wiele osób zauważyło sposób, w jaki Rebeka patrzy na swojego partnera, tak jakby była zastraszona. Czy te podbite oko to może nie była kwestia, że ktoś zabrał dziecko i ją uderzył, tylko może właśnie był to jej partner. To, że ma on przeszłość z agresją wobec dziecka, że doznało ono poważnych obrażeń mózgu, czy możliwe, że zrobił to po raz kolejny? Widziałam, że w internecie bardzo dużo osób dyskutuje też na temat tego, czy dziecko może miało jakieś niepełnosprawności i ojciec po prostu zaatakował je, zrobił coś, ponieważ nie dawali sobie z nim rady. dwudziestego sierpnia, czyli tak naprawdę dziś, kiedy to nagrywam, policja ujawniła, że podczas przesłuchania Rebeki pojawiły się nieścisłości w jej zeznaniach, a kobieta natychmiastowo odmówiła dalszych zeznań. W oświadczeniu stwierdzono, że na tym etapie śledztwa nie mogą wykluczyć udziału osób trzecich w zaginięciu chłopca. Rodzina jednak stanowczo broni rodziców. Babcia chłopca, Mary, mówi, że nigdy by go nie skrzywdzili. Mówi, że Rebeka jest świetną mamą, a w tej chwili wariuje z rozpaczy.
Jednak mimo spekulacji wciąż istnieje możliwość, że rzeczywiście doszło do porwania i że może akurat te kamery niczego nie uchwyciły. No właśnie, kamery. Kamery to jest coś, o czym jeszcze tak na sto procent nie wiemy. Wiemy tyle, że sama Rebeka powiedziała, że nigdzie nie było kamer, nie było światła, ona nic nie widziała. No i pojawia się pytanie, czy naprawdę na parkingu, przy tym sklepie, przy różnych sklepach, czy naprawdę nie ma kamer ani w sklepie, ani na zewnątrz, czy naprawdę nie ma żadnego dowodu na to, że to dziecko faktycznie tam się znajdowało. Wiele zadaje pytanie, dlaczego nie wzięła go do łazienki sklepu, aby go przebrać. Przecież w każdym, praktycznie w każdym dużym sklepie są łazienki do tego przystosowane. Dlaczego chciała to zrobić w samochodzie? Dlaczego są osoby, które mówią, że ona wcale dziecka ze sobą nie miała? No i pojawiła się teoria, że może rodzice zrobili coś dziecku dużo wcześniej i właśnie wpadli na pomysł historii, że ktoś ją zaatakował i zabrał dziecko. Ponieważ no nie ma żadnych świadków. A pomyślcie, taki sklep, ten Big Five, no to jest duży sklep, duży parking, pełno osób. Jakim cudem nikt nic nie widział? W internecie jest bardzo dużo informacji, bardzo dużo spekulacji tak naprawdę i nie wiadomo, co jest prawdziwe, co nie. Ja już widziałam TikToki, gdzie ludzie mówią, że ciało chłopca zostało znalezione i że rodzice byli winni, ale to nie są żadne potwierdzone informacje. Pojawiła się też plotka, że rodzice dzień wcześniej przyjechali do tego sklepu Big Five, pytając, czy kamery działają, ponieważ ostatnio przytrafiła im się stłuczka, no i chcieliby wiedzieć. Znów, dziwne zachowanie, ale czy faktycznie miało miejsce? Tego nie wiemy. Chłopca nadal nie znaleziono. Nie ma na razie publicznych informacji co do tego, co się działo, jaka jest prawda. Na pewno nie wygląda to za dobrze, że Rebeka nie chce zeznawać i współpracować z policją, no bo jeżeli nie ma niczego na sumieniu, dlaczego nie chce współpracować? I wiem, że to, co dzieje się w internecie, może na nich okropnie wpływać i jeżeli faktycznie są niewinni, no to jest to strasznie przykre, że ludzie kreują różne takie teorie, ale pod koniec dnia chodzi o ich zaginionego synka. I jeżeli są niewinni i rozpaczeni, to nie powinno ich interesować, co ludzie mówią w internecie, tylko powinni się skupić na tym, aby właśnie współpracować z detektywami, policją i robić wszystko, co mogą, aby go odnaleźć. Oczywiście, jak przy każdej sprawie, policja musi wyeliminować, czy najbliżsi są podejrzani, więc samochód ojca został przejęty przez policję i użyto psów do wykrywania zwłok i śladów. Przeszukano też dom rodzinny i w internecie widziałam, że znaleziono ślady krwi, ale znów nie są to potwierdzone informacje. Oczywiście śledztwo nadal trwa. Śledczy teraz przeglądają wszystkie nagrania z monitoringu sklepów, parkingów, stacji benzynowych, wszystkiego dookoła, aby zobaczyć, czy mogą cokolwiek znaleźć. Jak powiedziałam, rodzina odmawia współpracy. Ich prawnik mówi, że to nieprawda, że współpracują z policją, Ale policja otwarcie w mediach mówi, że rodzina nie chce współpracować, więc nie wygląda to za dobrze, ale może po prostu boją się, że będą oskarżeni o coś, czego nie zrobili. Ale powiem wam jeszcze, że z ostatnich informacji wiem, że Rebeka odmówiła poddania się badaniu wariografem. Badania wykrywaczem kłamstw to nie jest coś, co ja uważam, że jest takie, wiecie, na sto procent prawdziwe. Wydaje mi się, że bardzo dużo wpływa na to, jak się czujemy, czy jesteśmy zestresowani, więc no nie do końca w to wierzę, ale też się na tym za bardzo nie znam, ale z drugiej strony yy, chyba musi być jakiś powód, dlaczego nie jest to używane na całym świecie. Jednak odmówiła. W dzisiejszym filmie to było już wszystko. Oczywiście jak będą nowe informacje, mam nadzieję jakieś rzetelne, to dam wam znać. Mam nadzieję, że chłopiec się odnajdzie, bo jest to naprawdę bardzo przykra sytuacja. To jest siedmiomiesięczne dziecko. Dziecko, które nie chodzi, prawdopodobnie jeszcze no, nie mówi. Jest to tak małe, bezbronne dziecko i cokolwiek mu się przydarzyło, to on na to nie zasługuje. I jeżeli rodzice są częścią tego, to to będzie kolejna chora, okropna historia. A biorąc pod uwagę, że ojciec ma nie za ciekawą przeszłość, miał też problemy z narkotykami, no to no niestety nie wygląda to dobrze. Więc dajcie znać, co myślicie na temat reakcji rodziców. Ja wiem, że bardzo często w tego typu filmach, kiedy pytam was o, o to, czy reakcja danej osoby jest odpowiednia, to to jest taki temat, no rzeka, no bo co to znaczy, że ktoś musi zareagować tak, jak nam się wydaje, że ma zareagować. Często są sytuacje w życiu, w których myślimy, że o, jakby mi się to przydarzyło, to bym zrobiła to i tamto, a jak już to ma miejsce, no to okazuje się, że reagujemy zupełnie inaczej, więc dla mnie bardziej podejrzane jest to limo pod okiem, bo wygląda, jakby się goiło i było tam już przynajmniej tydzień, a nie, że dopiero co dostała w twarz, więc to jest dla mnie bardziej podejrzane. No i to, że właśnie te kamery, tego nigdzie nie ma, chociaż wiecie, nie wiemy, na razie nie wiemy. Bardzo możliwe, że policja ma jakieś, bardzo możliwe, że policja ma jakieś nagrania z monitoringu, tylko po prostu my jako media o tym jeszcze nie wiemy, więc będę Was informowała w miarę na bieżąco, jak pojawią się nowe informacje. Dziękuję za oglądanie kolejnego filmu i do zobaczenia w następnym. Pa, pa!